Jest 1 maja i zapraszam Was na vloga z majówki. Właśnie wyjeżdżamy do Wrocławia, ogólnie się ubrałam. Mam krótkie spodenki, bluzę, top. Jedziemy na pobijanie rekordów Guinnessa, w sensie ja nie gram na gitarze, ale moi znajomi grają i będzie spoko. Pochodzimy sobie trochę po Wrocławiu, pewnie będzie mega dużo ludzi. Już wychodzimy, jest 10:15 chyba, coś takiego. O 11 mamy pociąg, a więc wyjeżdżamy, żeby się nie spóźnić. 3 maja, a ja dzisiaj jestem w domu. Chcę trochę odpocząć, bo przez ostatnie 2 dni byłam bez przerwy z ludźmi i po prostu chciałabym trochę pobyć sama. Ogarnę w pokoju, muszę ogarnąć swoje takie jakieś tam sprawy. Chciałabym posprzątać może trochę w toalecie, mam taki straszny syf, aż mi po prostu głupio. W ogóle wczoraj zrobiłam sobie też paznokcie rano, a więc są bardzo ładne, moim zdaniem mi się bardzo podobają. Właśnie zmontowałam dla Was vloga w sumie z 3 tygodni, jakoś tak dawno nie montowałam. Okazało się, że w sumie to jest tak mało materiału, było już mi 12 minut, ale po prostu tak się cieszę, nie wiem, jakoś tak dawno tak nie miałam, w ogóle dopasowałam jakby klipy do muzyki, staram się strasznie, robiłam to przez większość dnia dzisiaj, łącznie może z 6-7 godzin i teoretycznie już jest zmontowane, ale jeszcze muszę tam poprawki jakieś tam zrobić. W każdym razie jestem tak mega szczęśliwa, jakoś tak moje życie ostatnio jest przepełnione takimi dobrymi rzeczami, jak przez ostatnie tam 2 miesiące było tak średnio, W sensie dużo to po prostu takich negatywnych rzeczy było. Tak teraz można powiedzieć, że się odbijam od dna i są po prostu same fajne chwile. Nie wiem, jakoś tak same fajne rzeczy mnie spotykają, fajnych ludzi mam przy sobie i to jest takie super. W sensie nie wiem, czemu sobie wam to mówię, ale dzielę się z wami różnymi rzeczami, więc tym też chyba mogę. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie że się chwalę czy coś, tylko po prostu nie wiem, chcę wam przekazać taką może pozytywną energię, może taką radość, bo naprawdę, chociaż jakby nie zmieniło się u mnie coś tak drastycznie, bo moje jakieś tam problemy nie zostały, można powiedzieć, naprawione, ale po prostu zaczęłam cieszyć się z takich mniejszych rzeczy i przez to wszystko jest jakieś takie lepsze. Zaczynają się wydarzać fajne rzeczy, ponieważ też chcę coś robić, chcę jakby działać, chcę wychodzić z ludźmi, wychodzić do ludzi, chociaż oczywiście też się zdarzają takie dni jak dzisiaj, że siedzę w domu, ale w sumie mi to nie przeszkadza, w sensie to jest normalne i czuję się teraz taka spełniona w życiu. To jest bardzo ważne uczucie, wydaje mi się. Na przykład bardzo bym nie chciała, żeby umierając, nie wiem, kiedy to będzie, może to być jutro, a może to być za 50 lat, a może to być za 100 lat, nie wiem, nigdy nie wiadomo, ale umierając chcę czuć się spełniona i już teraz obecnie powoli odczuwam to spełnienie takie. Oczywiście mam jeszcze masę planów, jakichś takich marzeń, które chcę zrealizować, ale obecnie czuję, że jestem na właściwym miejscu. I to jest bardzo takie uspokajające uczucie, że wiem, że dobrze robię i że chcę w tym tkwić dalej, ponieważ to mnie rozwija. Ja już nie mówię o konkretnej rzeczy, sytuacji, ale ogólnie o takim całokształcie mojej codzienności. To jest takie super uczucie i właśnie do tego bym chciała całe życie dążyć, żeby odczuwać taką pełnię wszystkiego, że może nie wszystko jest idealnie, ale jednak, że czuję się spełniona, że mam fajnych ludzi wokół siebie i że robię fajne rzeczy. Dobra, makijaż jest już gotowy. Idziemy coś zjeść, potem ogarniemy włosy, outfit, wszystko i tak dalej. No, mam nadzieję, że zdążymy, mam godzinę. To nie dużo czasu w sumie.
Bo ja się lubię bawić, chłopak tak jak Ole, tylko że ja zawsze wstaję z kolan.
A więc jest niedziela, godzina 12, ja w sumie wstałam o 9:40 chyba, coś takiego, ponieważ na 9 szłam do kościoła, właśnie wróciłam niedawno i ogólnie jestem już po dress code'zie i powiem wam, że było super, mi się mega podobało. Staliśmy zaraz pod sceną, a więc mieliśmy wszystko tak mega blisko, chociaż myślałam, że będzie dłużej, bo trwał godzinę, tak naprawdę, w sumie to nawet nie całą godzinę, Ale jestem usatysfakcjonowana, potem jeszcze przyszli sobie zrobić z nimi zdjęcia. Mam z nimi zdjęcia, są straszne, w sensie ja tam wyglądam strasznie, ale nieważne, po prostu mam pamiątkę, więc się mega cieszę. W ogóle wczoraj wieczorem, w sensie bardziej w nocy, bo wróciłam do domu około 3:00, to jeszcze byłam głodna i ukroiłam sobie chleb i ukroiłam się tak mocno, w sensie tego nie może już nie widać, bo nie leci mi krew, ale po prostu mam tak głęboką ranę, taką w ogóle długą ranę, ma z 2 cm długości, ale nieważne, trochę mnie boli, ale to jest mało istotne. W każdym razie było super, ja jestem usatysfakcjonowana. Dzisiaj będziemy ogarniać wyjazd, ponieważ jutro jadę do Krakowa z przyjaciółkami, taki, moje włosy to jest tragedia, bo nie myłam ich wczoraj, w sensie bardziej dzisiaj w nocy, ale dobra, nieważne. Jedziemy na wyjazd taki nasz do Krakowa na 3 dni, 2 noce, więc się mega cieszę i dzisiaj będziemy się razem do tego wyjazdu szykować, a już będziecie mieli osobnego vloga z tego wydarzenia. Dzisiaj będziemy ogarniać cały plan, bo oczywiście ja to robię, ja to lubię robić, więc jakby spoko, nie ma problemu, tylko po prostu muszę to zrobić. Oprócz tego się będziemy musieli pakować, bo jutro rano wyjeżdżamy i będziemy właśnie 3 dni z dziewczynami w Krakowie i się mega cieszę. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Przyszły mi paczki w ogóle, aż 3, ale tego nie zobaczycie w tym filmie, ponieważ nagram specjalnego vloga, bardziej haul zakupowy odnośnie takich paczek, ponieważ wydałam ostatnio około tysiaka, nie wiem czemu tak dużo, ja się sama przeraziłam, ile ja wydałam w końcu. W każdym razie na ubrania, bo ja teraz chcę zrobić taką swoją nową szafę, mam masę inspiracji i chciałabym troszeczkę zmienić swój styl, więc za niedługo albo już jest, albo będzie zaraz film na ten temat. No i właśnie przyszły mi aż 3 paczki, zaraz otworzę sobie i zobaczę. Nie wiem, czy wam to mówię, bo teraz wam spoileruję troszeczkę, ale trudno, mam nadzieję, że się nie obrazicie. Otworzę te paczki, potem będę się przebrać i ogarniemy właśnie ten wyjazd. Muszę zrobić cały plan, też wieczorem chcemy zrobić grilla z rodzicami, bo w sumie jeszcze nie miałam grilla w tą majówkę, to jest taka tradycja, można powiedzieć, więc to na pewno ogarniemy.